Siemano wszystkim, z tej strony Blue, a to jest pierwszy odcinek z zapowiadanej przeze mnie serii Minecraft oczami Blue. I tak jak mówiłem, będziemy grali sobie na zwykłym świecie Minecraft, na singlu i cóż, zaczynajmy. Może sprawdźmy na początku, co mamy w naszej skrzynce. W skrzynce mamy 5 patyków, 8 drewna i 4 chleby. Takie podstawowe rzeczy, no na początek zawsze się przydadzą. Zrobimy sobie crafting, zetniemy drzewka i będzie w porządku. Jak zetniemy drzewka, będzie gites. Zetniemy drzewka. Kurde, szkoda, że nie mam Timber moda. Ale dobra, ogólnie gram na modach dwóch, OptiFine i Rei's MiniMap. Link do tych modów będzie oczywiście w opisie. Będziecie mogli sobie je pobrać i na nich grać, albo no dobra, będziecie mogli na nich grać. Dobra, tyle drewna może nam na razie wystarczy. No jeszcze zetniemy tylko to drzewko do końca. Dobra, teraz o, jak sweet, dobrze, że mamy świetny początek. Świetny początek. Tam widzę jest węgiel, lawa, tutaj żelazo. A zaczynamy naprawdę bardzo dobrze. Do przodu. Tak. Tylko teraz jak tam zejść? Nie za bardzo mamy z czym tam zejść i jak tam zejść. Ale tam może być... Mogą być naprawdę, naprawdę, naprawdę niezłe rzeczy. Więc zróbmy sobie kilof szybko. I jakąś łopatkę. I szybko zejdziemy. Tutaj tylko sobie wykopiemy trochę dirta. O, i tutaj zrobimy sobie naszą taką pierwszy, nasz taki pierwszy szyb. Szyb. Jakbym mógł to jeszcze nazwać szyb. No szyb. Do kopalni. Tutaj będzie nasze takie pierwsze wejście. Pierwsza taka fajna, podstawowa kopalnia, która zawsze się przydaje.
Dobra, potrzebne mi są tylko 3 cobblestone'a. Ale widzę, że tutaj mamy tylko dirta. No to nie za ciekawie, nie za ciekawie w tej naszej kopalni jest. Bo sam dirt, no nie przyda się. Ale dobra, tutaj mamy kobla. Wykopiemy tylko to. O, i już wracamy na powierzchnię. Zrobimy sobie kamienny kilof i schodzimy do tamtej kopalni. Tylko czy uda nam się tam zejść? Tego nie wiem. No dobra, mam nadzieję, że mi się uda. Jeżeli mi się nie uda, no to cóż. Zrobię skrzyneczkę. Nie, po co ja robię skrzynkę? Przecież mamy skrzynkę. Resztę nie, dirta będziemy mieli. Resztę materiałów schowam sobie do skrzynki. Także dużo nie stracę. Nie, nie myślcie o tym, że będę skakał. Na pewno nie będę skakał. Bawimy się w trochę takiego ala parkura. Ale parkour z takim jakby podpórką. Uch, dobrze. No, na początek jeszcze nie spadłem, ale zaraz czuję, że coś odwalę. Że zaraz gdzieś zlecę, albo się zabiję, albo natrafię na jakieś moby. Dobra, trochę tego węgla wykopiemy. Nawet nie wiecie, jak się boję. Boję się bardzo, bardzo się boję. Że zaraz spadnę, ale nie. Mam nadzieję, że nie spadnę. Dobra, tyle tego węgla starczy, bo i tak mamy dużo. Ale ja bym chciał zdobyć tamto żelazo, co tam jest. I może teraz tu. Tu. No i lipa. Aaa! O! Ja żyję! Ja żyję! Creeper! Nie, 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 nie! Uuu. Nie zauważyłem tego. Tego stworzenia. Tego stworzenia! Puh. No i super, mamy już żelazny kilof. No nie mamy, ale możemy zrobić. Dobra, idźmy tam. O mamunciu, ale wysoko. Uff.
Wiedziałem, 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 że spadnę. No, nie mogło się inaczej skończyć. Musiałem spaść. Musiałem spaść, bo jakbym nie spadł, to by było coś dziwnego. I tam jest chyba kolejne żelazo, jak mnie wzrok nie myli. Nie, to nie żelazo. Woda, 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 dobra. Dobra, wiecie co, wykopiemy trochę jeszcze tego węgla i wracamy na powierzchnię, bo tutaj nie wiadomo, co jeszcze może się przytrafić nam. Także na początku przeżyliśmy niesamowitą przygodę w kopalni. To już mogę sobie wpisać do mojego notesiku. Ale zaraz, ja nie mam żadnego notesiku. No dobra. Będzie problem z wyjściem. No może starczy tego dirta. A jak nie starczy, to zamieszkamy w tej kopalni, ale starczy, na pewno starczy. Starczyło, ja wyszliśmy z kopalni. Wow. No naprawdę, wyszliśmy z kopalni. Dobra, tutaj sobie postawimy waypointa. Jakby to nazwać? Dobra, nie, niebieski kolor bym chciał. O, niebieski, jest. Jest niebieski kolorek. I żeby przeżyć tą pierwszą noc, jakoś tak godnie, żeby ją przeżyć, zrobię sobie miecz. No ale no, zapada zmierzch. Gdzie jest słońce? Nie ma słońca, nie widać słońca. Drzewa nam przeszkadzają. Okej. I zróbmy jeszcze pochodnie. Pochodnie. Pochodnie, dobra. 12, razy 4, 48 pochodni. Dobra, tutaj jakoś to pooświetlamy, żeby tutaj nam żadne creepery, zombiaki, szkielety i takie różne endermany nie wchodziły. Dobrze. Dobra. Wszystko tak mniej więcej jest w miarę oświetlone. Tak w miarę, w miarę. Tutaj gdzieś jeszcze na minimapce tak widzę, że tutaj gdzieś jest jeszcze jakiś kanion. I dobrze mi się wydaje. To jest ten sam chyba. No, ten sam. Ten sam? Nie, nie ten sam. Nie, ten sam.
Tak, ten sam. Dobra. Robi się ciemno. I robi się nieprzyjemnie, bo robi się groźnie. Ale na razie jeszcze żadnego moba nie widać. Całe szczęście. Bo jeżeli zginę, to będzie kiepski początek. Weźmy ze sobą te chlebki chociaż. Oj, zróbmy jakąś małą farmę. Żeby było trochę tych chlebów. Żeby było trochę jedzenia. Bez jedzenia człowiek nie przeżyje. Lag. Okej. Motyczka. Będzie motyczka. Zrobimy motyczkę. To było głupie. No ale właśnie, potrzebuję wody. Za farmy sobie dzisiaj nie zrobimy. Zrobimy taką na niby farmę. Że to nam zaraz wyschnie. Tutaj by była woda. Ale nie, przecież ja mam wiaderko i w kanionie jest woda. Ale dobra, to zrobimy sobie w następnym odcinku. I w następnym odcinku wyruszymy w taką trochę dalszą podróż, by zwiedzić tę okolicę. Bo mam nadzieję, że tu mnie nie czeka tylko zwykły biom. Mam nadzieję, że jest gdzieś tutaj zimowy biom i pustynia. No oby, oby było. I znajdziemy wodę. To na pewno znajdziemy wodę. I takie podstawowe rzeczy już za nami. I to by było na tyle z tego odcinka. Ja się będę już z wami żegnał. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Mob. Co się stało? Okej. Creeper. Aha. I możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i zasubskrybować. Creeper mi wybuchł. Nie!